Dzisiaj zapraszam Was na kolejną e, recenzję z serii Pierwsze Wrażenie. I dzisiaj będziemy testować następny tusz, to jest Big Eyes e, Maybelline, nowość. Był dość drogi. E, cena tutaj się Wam pojawi gdzieś w którymś rogu, z tego co pamiętam, ale sprawdzę to na Paragonie, kosztował trzydzieści jeden złotych, więc dość dużo. E, kupiłam go wczoraj w naturze. E, jest... E, były ostatnie dwa, więc udało mi się, był jeden czarny i brązowy, więc taka informacja, że występuje też w brązowym kolorze. E, tusz ma w sumie pojemności dziewięć przecinek siedem mililitrów. W sumie dlatego, że jedna jego część ma pięć przecinek jeden, a druga cztery przecinek sześć mililitra, dokładnie. E, tusz jest o tyle ciekawy, że posiada jedną małą szczoteczkę do dolnych rzęs i dużą, normalną szczoteczkę, taką trochę wykręconą do rzęs e, górnych. Co mówi producent? Producent mówi, że jest to ogólnie em, tusz z serii Big Eyes Volume Express, czyli nie jestem pewna, czy coś obiecuje. Jeżeli coś producent obiecał nam gdzieś, to na pewno Wam też tutaj gdzieś zamieszczę, w sensie czy jest to tusz pogrubiający, wydłużający, czy jaki. Natomiast tutaj no, producent na pewno podnieca się tą małą szczoteczką, ja się nią też podnieciłam i dlatego ten tusz kupiłam. No i zaraz zobaczymy, jak się sprawuje, jak się go nakłada, jak będzie się sprawował w ciągu dnia. No i tuszujemy. Szczoteczka jest taka trochę, um, jest taka trochę, szczotka jest taka trochę płaska, wykręcona. Tuszuje się dość wygodnie, bo szczota nie jest za duża, a ja ostatnio miałam do czynienia tylko z takimi wielkimi szczotkami. Dobrze rozczesuję. Wow, super rozczesuje, zobaczcie. No, jedna warstwa, naprawdę po prostu mega. No powiem Wam, że po prostu po jednej warstwie to jestem zakochana, ale dołożę jeszcze trochę, żeby zobaczyć, czy skleja przy drugiej warstwie i jaki będzie efekt. Szczotka jest naprawdę zaskakująco wygodna, bo jest nieduża. Jest taka dość precyzyjna i to jest e, taka klasyczna szczotka, nie silikonowa.
I druga warstwa. Rzęsy są cały czas rozczesane, nie są sklejone. Wow, zobaczcie. No po prostu firana. Zobaczymy teraz, e, jak spisuje się dolna szczotka, bo to w sumie przecież o tą dolną szczotkę chodzi. O szczotkę do dolnych rzęs, a nie dolną szczotkę. No nieźle. Więc tak, słuchajcie, d-, szczoteczka do dolnych rzęs faktycznie jest bardzo wygodna. Ja wcześniej nie miałam styczności z taką maskarą, która ma szczoteczkę do dolnych rzęs. Wiem, że coś takiego wypuścił już kiedyś Clinique, więc nie jest to jakaś nowość na rynku. Więcej, e, istnieje produktów z szczoteczką do dolnych, e, rzęs. Faktycznie jest to bardzo wygodne i ogranicza do minimum, jak nie eliminuje odbijanie się tuszu na dolnych rzęsach. Ja mam długie rzęsy, więc mi nie sprawia to du-, dużego problemu, e, tuszowanie dolnych rzęs e, normalną, dużą szczotką, ale jeżeli macie rzęsy delikatne, to myślę, że to będzie po prostu zbawienie, bo nawet w pionie, jak pojedyncze włoski przejedziecie, e, to ta szczoteczka sobie poradzi. E, czy jest mega czarny? Jest czarny. Miałam bardziej czarne tusze, więc jeżeli lubicie takie hebanowo-czarne, ale to nie jest żaden kolor ekstra bla-, ekstra black, tylko to jest po prostu black, czyli po prostu, e, czarny. Rzęsy jeszcze wysychają, e, na razie nie są jakieś bardzo sztywne. No powiem Wam, jestem po prostu w ciężkim szoku. Jest naprawdę, efekt jest super, są tak rozczesane i niesklejone, po prostu nawet, e, nawet ja się dzisiaj podniecam, mimo tego, że jestem przyzwyczajona, że przeważnie tusze dają radę, chociaż są takie tusze, które nawet na moich rzęsach nic nie robią i wtedy jestem w ciężkim szoku. Natomiast ten faktycznie jak na razie e, super. Był dość drogi, ale jeżeli będzie, nie będzie się odbijał na dole, a z tymi tuszami z Maybelline u mnie jest różnie, e, no to będzie na pewno wart swojej ceny. Na razie jestem bardzo zadowolona, zobaczymy, jak będzie się spisywać w ciągu dnia albo wieczorem, zależy jak uda mi się, e, tutaj do Was przylecieć. Zapomniałam Wam szybko tylko dodać, że godzina nałożenia tuszu to dwunasta trzydzieści. Hej dziewczyny, jest godzina, zaraz Wam powiem, która. Jest dziewiętnasta dwadzieścia, tak, dwadzieścia po siódmej, e, więc od nałożenia tuszu na rzęsy minęło już godzin siedem.
Byłam w klasie matematycznej w ogólniaku, dobrze, że jeszcze potrafię to obliczyć. E, a tak poważnie minęło siedem godzin, dopiero wróciłam do domu em, i zanim przejdę do tego, co chcę powiedzieć o tuszu, to coś Wam powiem. Ten podkład em, Urban Decay Naked Skin, który ostatnio Wam recenzowałam w tym pierwsze wrażenie, nałożyłam dziś po raz kolejny i nałożyłam go na e, filtr e, pięćdziesiąt, bo było bardzo ostre słońce. Miałam czas tak, że nałożyłam najpierw filtr i zanim zaczęłam się malować, to minęło dobre pół godziny, więc ten filtr naprawdę miał czas wejść w skórę, wchłonąć się i jakby wyschnąć, bo one mają mimo wszystko bardzo tłustą taką, tłuste wykończenie. I zobaczcie, to jest podkład po całym dniu niepoprawiany. Trzyma się, trzymają się policzki, trzyma się bronzer, ja się prawie nie świecę, może troszkę na czole, także powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. I powiem Wam tak, jeżeli nie byłabym e, kim jestem, w sensie nie pracowałabym z makijażem, nie byłabym takim freakiem makijażowym, a chciałabym mieć jeden dobry podkład, który wygląda bardzo naturalnie, ale przy tym świetnie się trzyma i dobrze, dość dobrze kryje, to powiem Wam, że kupiłabym ten podkład, naprawdę, bo to jest jedna z takich rzeczy, w które naprawdę warto zainwestować e, w makijażu. Właściwie może podkład i puder, cała reszta, baza, cienie, to wszystko można kupić tańsze. Dobra, mniejsza o to. Do brzegu. Tusz po prostu e, piątka z plusem. Nic kompletnie się nie osypało. Najmniejszej kropeczki tu nie mam. To oczywiście Wam się zaraz pojawi e, zdjęcie, dzięki któremu porównacie rzęsy w tej chwili, jak wyglądają, a jak wyglądały rano zaraz po aplikacji. No moim zdaniem wyglądają praktycznie tak samo, w ogóle nie oklapły, bo to potem e, z Essence ostatnim tuszu, one już po tych paru godzinach było widać dość dużą różnicę między tymi rzęsami e, zaraz po aplikacji, a po kilku godzinach. Tu w ogóle nie ma praktycznie, nic mi się nie odbiło. Słuchajcie, jestem zachwycona, mówię Wam szczerze, ja nie kupuję tuszy, które kosztują więcej niż jakieś piętnaście złotych. Dlatego, że tak, po pierwsze, najnormalniej w świecie jestem z Wami szczera, ja nie potrzebuję. Ja mam dobre rzęsy, gęste, podwinięte i ja nie potrzebuję drogiego tuszu. A tusz ja bardzo często zmieniam i tych tuszy jest u mnie masa. Dlatego, że mam wrażliwe oczy. Nie mogę sobie pozwolić na to, żeby tusz używać dłużej niż te dwa, dwa i pół miesiąca, bo wtedy faktycznie zaczynają mnie oczy szczypać i tak dalej. Ale aha, i zmierzam też do tego, że taki tusz, który kosztuje trzydzieści, dwadzieścia pięć, trzydzieści złotych, jak na przykład Colossal czy jakikolwiek inny, to jest dla mnie już taki droższy tusz, no bo to już za tą cenę ja mam dwa z Miss Sporty czy z Essence, które na co dzień używam. Natomiast ten jest absolutnie warty y, swojej ceny. Przede wszystkim dlatego, że to tak jakby są dwa tusze w jednym. Oczywiście jak się uprzemy, to porównamy sobie, że ten tutaj fioletowy z Essence ma dwanaście mililitrów pojemności, a ten, kiedy dodamy mm, jeden i drugi, to było ile? dziewięć przecinek siedem mililitra. Czyli powiedzmy, że tu jest dziesięć mililitrów, ale zobaczę z ciekawości, jakie, jak pojemnością są inne tusze. No ale Avon na przykład mamy siedem mililitrów.
dziewięć sześć to jest Maybelline The Rocket Volume, czyli one tak chodzą. Avon Mega Effect też dziewięć mililitrów, czyli, czyli hmm, czekajcie, a jeszcze dwa tysiące kalorii, dziewięć mililitrów, czyli e, tak między tym, e, e, taka standardowa pojemność tuszy wygląda na to, że to jest dziewięć mililitrów. O, ten Avon dziesięć mililitrów, więc to pewnie tak dziewięć dziesięć standardowo, dwanaście to pewnie tak jak mają te, e, te wszystkie Essence, te Get e, Big Lashes, e, ten też dwanaście, to pewnie jest dużo właśnie. Natomiast to jest taka standardowa pojemność, ale ym, wracając do sensu tej wypowiedzi, no niepodważalny ym, plus i zaleta dla osób, które mają problem z wytuszowaniem dolnych rzęs albo bardzo dolne, y, drobne rzęsy i brudzą się, no podwójna szczoteczka. To naprawdę zachęca, bo to tak jakby mamy dwa tusze w jednym. Bo i tak, słuchajcie, i tak tuszujemy i górne, i dolne, więc ta ilość tego tuszu w tych dwóch e, pojemniczkach jest podzielona odpowiednio przecież. Ja jestem zach- zachwycona, jakbym... Ja nie umiem znaleźć minusów tego tuszu, słuchajcie, cudownie wyciągnął, no efekt sztucznych rzęs mi zrobił, podkreślił, wyczernił, rozdzielił, nie skleił. Przy jednej warstwie już właściwie miałam dość, a rzadko kiedy nakładam tylko jedno. Dolne rzęsy podkreślił w sam raz, nie za grubo, nie za cienko, nie posklejał, absolutnie ani krzty się nie osypał i rzęsy wyglądają praktycznie tak, jak wyglądały rano zaraz po nałożeniu tuszu, a minęło siedem godzin, czyli jest to już taka jakaś um, granica czasu, która, no, którą ten tusz musi przeżyć, tak, w dobrym stanie, według mnie. No wygląda po prostu rewelacyjnie. Super, bardzo Wam polecam. Nowa maskara Maybelline e, Get e, Big, Big Eyes. Big Eyes, Volume Express Big Eyes. Nowa maskara Maybelline, jeszcze raz powtarzam, ja kupiłam w naturze, ale podejrzewam, że jest wszędzie dostępna i że będzie w fajnych cenach do kupienia. Serdecznie, serdecznie Wam polecam. Moim zdaniem absolutne dziesięć na dziesięć. Do następnego razu, to już wszystko w tym filmie. Nie zapomnijcie kciukować, e, nie zapomnijcie subskrybować tego kanału i drugiego kanału i zostawcie mi jakiś komentarz. Do następnego razu.